Witam. Ponad tydzień, tydzień temu pokazywałem te butelki, jak były zamrożone i po mm, zamrożeniu, przebywaniu przez dwadzieścia cztery godziny w, w zamrażarce minus dziewiętnaście wstawiłem do lodówki, no i ponad tydzień czasu sobie stał ten miód z dzikiej róży derenia i trochę tam garstka była czerwonej porzeczki. Ten miodek jest zrobiony trochę więcej niż trójniak, taki trójniak plus. Jest słodki, ale ta kwasowość pochodząca i z dzikiej róży, i z derenia, i z czerwonej porzeczki pięknie balansuje to wszystko. Teraz chciałem pokazać efekt. Ta, te butelki są wyciągnięte z lodówki, więc szronią tutaj, ale proszę bardzo, jest czyste jak łza. Czyściutkie. Ja już degustowałem to, to więc nie zmienia aromatu, ta, te, ten sposób klarowania. Nie zmienia smaku. No a przede wszystkim, jeżeli ktoś nie jest zwolennikiem klarowania tam różnymi środkami do klarowania, to jest to świetny, naturalny sposób na klarowanie. Tu chciałem pokazać zaraz, jak to wygląda w kieliszku. Ta dzika róża, ten miodek z dzikiej róży. No, jest piękny. Ten kolorek będzie wchodził bardziej głębie, głębiej w bursztynowy, dlatego że, że dzika róża lubi, lubi ciemnieć. Także w tej chwili pójdzie sobie do dojrzewania. Jest piękny zapach, piękny kolor i smak jest no naprawdę. Dzika róża to jest jeden z surowców, czy też te pozostałe, które nadają takiego sznytu miodkowi, zwłaszcza takim miodkom mało aromatycznym. Tutaj czuć miodowość, nie, nie zostało to zatracone. Dzika róża, dereń. Dereń jest prawie neutralny w smaku. Trochę tam czerwona porzeczka jakąś nutkę wniosła, ale to wszystko nie przykryło te smaki tych owoców, nie przykryło miodowości. To jest piękny miodek naprawdę do degustacji. Jest, jest przepiękny i, i, i kolor wizualnie, i, i, i smak jest rewelacyjny. Pozdrawiam.